Młodzież ze szkół powiatu ełckiego przez moment była strażakami i wcale nie gasiła pożaru, tylko musiała wykazać się fachową wiedzą. Wiedzą, jaką musi mieć każdy strażak. Uczniowie weryfikowali swoją znajomość strażackich zagadnień w czasie powiatowych eliminacji Ogólnopolskiego Turnieju Wiedzy Pożarniczej. I chociaż na rozwiązanie testu było dziewięćdziesiąt minut, to niektórym wystarczyło tylko kilkanaście. Część pytań było trudnych.
Zapisywanie dat, w którym roku powstała Państwowa Straż Pożarna, gdzie się mieści relikwia świętego Floriana.
Po sprawdzeniu trafności odpowiedzi okazało się, że w kategorii szkół podstawowych i gimnazjów będzie dogrywka. Pytania ustne wcale nie należały do łatwych.
Na dogrywce dla grupy gimnazjalnej padło pytanie dotyczące różnicy między prądownicą P W dwadzieścia pięć i prądownicą P W pięćdziesiąt dwa. A różnica polegała na tym, że obie te prądownice różnią się średnicą dolotową, czyli średnicą nasady wlotowej pięćdziesiąt dwa milimetry i dwadzieścia pięć milimetrów.
Po dodatkowych pytaniach było już wszystko jasne i można było wręczyć dyplomy. Dla zwycięzcy w kategorii gimnazjalistów nie był to pierwszy kontakt z Komendą Straży Pożarnej. Jego tata jest strażakiem i ma to wpływ na syna.
Myślę, że jak miałbym zamiar zostać strażakiem, to myślę, że już bym miał dosyć doświadczenie. Myślę, że ten konkurs jest bardzo dobry.
Finalista w kategorii szkół ponadgimnazjalnych wie na pewno, że chce pracować w straży.
Startuję, bo jedną z nagród jest indeks do Szkoły Głównej Służby Pożarniczej. No i liczę na to, że może uda mi się go zdobyć, ale zobaczymy.
Laureaci konkursu powiatowego wezmą udział w eliminacjach wojewódzkich. Nagrody za udział w ełckim konkursie otrzymają natomiast w czasie obchodów Dnia Świętego Floriana.